Здесь так красиво, я перестаю дышать, yeah. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака.
Siemanko wszystkim na naszym kanale, witam was z nowego centrum dowodzenia. I na dzień dobry zaczniemy sobie od unboxingu tej paczuszki. E, niestety to miejsce się dość średnio nadaje do nagrywania po zmierzchu, ze względu na to, że jeśli nagrywam w tą stronę, to jest monitor najczęściej włączony, albo jest dość słabe oświetlenie. E, tutaj widzicie, nagrywam pod światło, też jestem dość ciemny. Jeśli bym po prostu to światło tam zasłonił, to było przy, przypu-, przypuszczam, że byłoby troszeczkę lepiej. Ale w dzień postaram się tutaj nagrywać, zobaczymy, jak to będzie. Stara miejscówka była trochę lepsza, ale dzięki temu, że teraz mam tutaj akwarium, troszeczkę mogę być bardziej spokojniejszy i uspokajam się po prostu przy rybkach. I więc będziecie mieli po prostu w tle takie rybki. I bierzemy się za unboxing paczuchy. <clears throat> W sobotę przyjeżdża kaczor, nagramy parę fajnych projektów. Mniej już będzie testów recenzji w tygodniu, ale będziemy starać się bardziej nagrywać na soboty i niedzielę, ewentualnie piątki. E, paczuszka jest od Adriana z Druchowa. Adrian Druchow. Czy to nie jest Grubol? Gurbol, Gurbol? No, zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, co tutaj jest. Żona wcina kanapy. Jest godzina dokładnie. Jest godzina dwudziesta druga z groszami. Dopiero z pracy wróciłem. <clears throat> Jest nawet informacja, gdzie otwierać. O, dzisiaj na nożyczkach jadę, nie mam noża. O, zaraz wam pokażę, jak to wszystko ładnie wygląda. Nie, jest paczka ciężka. Tu mamy tutaj otwierać Cobra osiem, czyli widać Gurbol zaopatruje się w sklepie Pirohi. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy, wariata. Otwieram to na kolanie. Dosłownie otwieram to na kolanie. Smacznego, żono. Pomarańczowa taśma hydrauliczna. Taka, wiecie, Fest the fest. Mm. Dobra. Chyba wszystko. No to otwieramy wielką tajemnicę wiary. Wiecie co? Ja to sobie wezmę. O, tutaj jest stołeczek. Na stołeczku i będę miał po prostu wygodniej. Ale on to pozaklejał. Ale rzeźbę zrobił z tym kartonem? Pyk. O, o. O, shit. O, shit. Mam dużo takich właśnie pseudopaczuszek, ale nożyczki dają sobie wyśmienicie z tym radę. Wkładam, przecinam i otwieram. Czyżby tu był piwek, piwerko na wieczornego live'a? Nie. Tutaj mam Energy, Make Love. To coś dla kaczora. Kaczor lubi mieć lowa. Kaczor lubi mieć lowka. Tutaj mam chyba kolejnego energolka. Staram się ograniczyć energole. Nie mówię, że nie piję, ale... O, after alkohol cytryna.
Ohydny, od razu wam mówię, te after alkohole to są... Nie wiem, czy one faktycznie pomagają, jeśli człowiek się zmeneli i następnego dnia wypije sobie taki after alkohol, nie mam zielonego pojęcia. Chociaż raz w Pilach się zmeneliliśmy i piliśmy Tigery after alkohol, to nic nie pomagało. O, jakieś kobiece piwko dostałem, Somersby. Muszę szybko pić i chować, bo kaczor uwielbia takie słodkie damskie piwka. Chociaż sam lubię sobie czasami takie dobre piwko wypić. Nie mówię, że nie. O, tutaj mamy kolejnego Energola. Americano Coffee Tiger. Nie, tu jednak jest za słabe oświetlenie. W kuchni jest zdecydowanie lepsze oświetlenie. Chyba żeby tutaj softboxa zainstalować e, i byłoby dobrze. Ale w tym jest problem, że kamera dosłownie już prawie dotyka ściany, więc nie mam gdzie softboxa. Chyba że tutaj bym softboxa stawiał. No zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Uuu, tu jest coś dużego i ciężkiego. A tutaj nie wiem, co tam jest. Ktoś tam napisał. To mnie podchodzi pod jakieś amerykańskie trunki wielowyskokowe. Ja oczywiście nie spożywam takich trunków, bo no, nie mogę, no po prostu niewskazane mi takie trunki. Ale, ale o kurde, coś jakoś, jak, o, o, czuję tutaj jakieś coś dobrego. Coś dobrego ja tu czuję. Ale co to będzie? Okaże się za chwilę. Taka bańka stańka, nie? Bańka stańka. U, o, ua. Aż stara rumieńcy dostała. Ej. Termopole. Three Hills Beer. Czyżby to było piwo? Piwo Trichnognoje. Trzy góry. Piwo górnej fermentacji w niemieckim stylu. Hell, produkowane według oryginalnej receptury. Alkohol cztery przecinek dziewięć, objętość litr. O damn. Przecież jak ja to coś wypiję na live, to będzie miała matka syna. No to chyba będzie trzeba tak zrobić. A tutaj co to? Jajka mam? Jajka dostałem? Otwierasz, owijasz mocną petardę lub emiter i odpalasz. Fajny efekt. A wiecie co to jest? Wełna stalowa! No. Ja pierdzielę. To jest wełna stalowa, ja widziałem. Ee, nie wiem, czy ona pod wpływem temperatury, czy wybuchu daje efekt titanium salute. No. Ja. No. Dobre. Będzie z tego odcinek. Będzie z tego odcinek. Mania, masz. Możesz ten podetrzeć się tym. A tutaj mam list. E, fejkowa dziara, pozdro od fejkowa dziara. Pozdro od Gurbola. Fejkowa dziara.
A i patrz stara, tu zobaczcie, taka dziara. Nie już, tu se na bicepsie. Czekaj, to tą stroną tak sobie wyta- wydziaram i wszystkie skórki w mieście będą moje. I będzie, kto ma najlepszy skuter w mieście? Ty MacGyver, ty MacGyver. No, więc jak będzie coś ciekawego, to was, to wam nagram. Na chwilę obecną zapraszam was właśnie na Machony Live. Tam lecą głównie live'y. I po prostu po robocie Bronx się należy. Patrzcie, kochani, kto... Pokaż, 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 pokaż. Patrzcie, co tu mamy. Mamy tego drona i stroboskop. Dawaj, idziemy. Jako iż jest noc, nie będziemy puszczać jakichś fajerwerków.
Cześć, założę moje zabawne laczki.
Ale no, no. Zaraz kaczor będzie kamerował, a ja nim polatam. Bo potem akurat się przepali i do sąsiada spadnie. Stroboskopa.
Dobra, już, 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 panie Janie.
Podpalaj stroboskopa.
Na pewno to stroboskop, a nie petarda, bo nam drona spier spierdzieli.
Dawaj, podpalaj. No i tak jest steropianowy, to się spali w razie czego. Dawaj, podpalaj go i już lecimy. Dawaj. No i leć to szybko, leć! Pa, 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 pa! Ale kurwa po oczach daje. Ty, ja nie widzę jak tu lecieć. Ty, kaczor, ja nie wiem jak tu lecieć. Ja tu nawet nie wiem jak tu latać. Ty. Ale jako świetna teren.
No, pokaż.
Ty, stroboskop spadł.
Бочка. Бас. Бочка. Колбасер, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка, бас, бочка, бас, бочка, бас, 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 бочка, бас, бочка.
Ruskie kurwa też ma. Buczka, paczka, paczka, sól. Właśnie skończyliśmy robić omegle, firana starej z sufitu zerwana, miałem wąsa, kaczor był księdzem. Ja pierdzielę, dymy były na tą omegle. Dlatego czasami warto przychodzić na Machony Live. Kaczor rozbiera się z księdza i, i starczy na dzisiaj, bo jutro mamy dużo nagrywania. A ja idę się myć, bo z tym wąsem to jak to wygląda. Nadeszła, kochani, wreszcie sobota. Dotarł kaczorek i jesteśmy właśnie po odcinku, gdzie testowaliśmy kulki hydrożelowe. No, no niestety, co się stało, to się stało.
Analne.
Mamy kamerę slow-mo. Jak to powychodziło, to sobie zobaczycie pewnie niebawem. Jakąś sobotkę albo w niedzielkę.
Albo na live.
Albo na live zobaczycie, jak będziemy montować ten odcinek. Eee, niedługo przyjedzie, niedługo przyjedzie Jaszczur ze szpachlowozem.
Machony live oczywiście.
Pójdziemy sobie, nagramy księdza Mateusza na rowerku i z jakimiś dopalaczami, jakieś tam dymy, nie dymy.
Później pójdziemy sobie troszeczkę drzewa, przyniesiemy i będziemy robić sobie wieczorem ognisko, a zarazem będziemy puszczać na dronie fajną pirotechnikę, jakieś stroboskopy czerwone, flary, no i nawet szeleczkę spuścimy z dwustu metrów na ziemię. Będzie hicior, ale to wszystko w swoim czasie. Mam nadzieję, że dogram to do vloga, to sobie więcej zobaczycie pi razy drzwi. Witajcie kochani w kolejnej scenie w machonowym vlogu. Wreszcie Machony wyszedł z domu. Nie nagrywam wam w domu, nie nagrywam wam pizzy, nic wam nie nagrywam. Tam macie kaczorka, który szczy. E, tutaj macie Piotera, który sobie zdjęcia robi. A tutaj mamy nasze piękne, cudowne jezioro. E, ale patrzcie, co tam spotkaliśmy na tym jeziorku. Mianowicie, widzicie? Kacza rodzina przypłynęła. I te kaczki na tysiąc procent prawdopodobnie przyniosły jajka, ikrę i teraz tu ryby są. I teraz mamy tu ryby. I teraz będą tu ryby. Nie, no a tak na poważnie dzisiaj nagrywaliśmy już, nagrywam dzisiaj tu drugi odcinek. Przyjechał jakiś dzieciaczek z ojcem. Dzieciak rzuca petardy do wody, słychać, że te petardy chodzą, dudnią, a zaraz potem wyciąga wędkę i próbuje ryby łapać. Pozdro. Eee, na tym jeziorze nie widziałem, ale jeszcze będziemy iść, bo tu będziemy coś tam odpalać. Pójdziemy, bo cała woda w tamtą stronę zmiewa, w tamtą stronę jest prąd, więc nawet jeśli jakaś rybka po zimie byłaby sztywna, to prawdopodobnie znajdziemy ją tam. E, tam było jeziorko, które dzisiaj sprzątaliśmy i tu sprzątaliśmy teren, i tam sprzątaliśmy teren, i tam e, po tych naszych wielkich eksperymentach nie znalazłem nawet jednej małej pscynki sztywnej, no niestety, no. Więc albo ryb nie ma, albo te ryby są uodpornione na pirotechnikę. A tam kaczor już tak chyba od pięciu minut stoi, bo tu aktualnie petarda nie wybuchła, którą pewnie zobaczycie w przyszłości. Jaka petarda to się okaże. Co on robi?
Coś zobaczył.
Co ty chciałeś złapać? A. Dobra, to weź tam ten garnek rzuć i lecimy dalej z testem. A my jak coś wam ciekawego znajdziemy do tego vlogaska, to wam po prostu dogramy. Pogoda aż jest piękna, aż się chce wychodzić, ale najgorsze to to, że i z tą pogodą wszyscy inni wychodzą i ludziom zaczyna powoli przeszkadzać. A bo tu ktoś strzeli, a to tu ktoś strzeli, najlepsza jest jesień, zima, kiedy ludzie siedzą pozamykani w chałupie. A kapelusik to jest taki, wiecie, od słoneczka, że udaru nie dostał, bo ostatnio ojciec mi zawalił czapkę z daszkiem już. Piotr, na dół uciekaj, garnek będzie znosił i zaczynamy dalej nagrywać. Słuchajcie, kochani, właśnie przygotowuję się do kolejnego odcinka Piro w akwarium, część trzecia. Jeszcze drugiej nie widzieliście, już trzecią mamy zamierzać nagrywać. Tu przygotowujemy się z takim sprzętem. Ale co dzisiaj będzie niezwykłego w naszym akwarium? Mianowicie będziemy to wszystko odpalać w fazie dwufazowej, znaczy dwufazie tak zwanej, czyli na dnie będzie olej, u góry będzie woda, a później możemy zrobić odwrotnie, że na dnie będzie woda, u góry będzie olej, jeśli akwarium przeżyje. E, nagrywaliśmy już troszeczkę z drona, kupiliśmy takiego e, najtańszego drona na AliExpress. Niby miał być z AliExpress, a przyszedł z Polski.
E, taki dronisz steropianowy, koszt około sto dwadzieścia złotych, sto trzydzieści chyba jakoś sto czterdzieści z przesyłką, już nie pamiętam. Już po pierwszych próbach wypalony. Minimalny wiatr, dron leci jak chce. W ogóle nie ma kontroli nad nim. E, pilot jest taki, że Amba Fatima było i nie ma, rozumiem, góra, dół, lewo, prawo, ale tu jeszcze mamy coś na lewo, na prawo, w dół, w górę, w dół, w górę, lewo, prawo. Tu jakieś przyciski poboczne. To oczywiście tylko chyba taki pic na wodę, fotomontaż. Jedyny plus tego drona, że yy, nawet jak się rozbije, to nic mu się nie staje. Więc ja już się przygotowuję do tych odcinków. Minęło już dziesięć piętnaście minut. Już dziesięć piętnaście minut minęło. A tutaj siedzi. No. A tam siedzi ka... O Jezu, jak zawaliło. A, a tam siedzi kaczor. Siedzi od dziesięciu do piętnastu minut na tronie. A my z Mańką mówimy, ty to chyba lubisz wąchać zapach gówna, człowieku, no. Ja to wchodzę, papa, wychodzę, rączki myję i heja i stawia do przodu. A kaczorek wejdzie, pyk, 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 pyk. No. No ja się nie dziwię, no wczoraj po tych omeglach, to co my żeśmy wczoraj tam robili te, i tych, po tych drinkach naszych, to było... O, pytacie co to jest? To jest czapka zdobyczna, byłem u Martynki, zakosiłem jej tą czapkę i tak, no ja tam lubię różne rzeczy zakładać, ja jestem normalnym człowiekiem, wiecznie zakręconym, pierdzielnięty, zawsze uśmiechnięty, ale chociaż, chociaż z życia korzystam, niektórym to się nie podoba. Machony, ty stary głupi cieciu! Stary głupi cieciu! Stary głupi cieciu! Zachowujesz się jak niedorozwinięty! Ale wiecie co? Może się zachowuję jak niedorozwinięty, ale kiedyś jak będę stary i będę miał obwisłe jagody i konar już nie będzie płonął i nie będę w stanie nic już zrobić, to chociaż sobie przypomnę, że kiedyś odpierdzielałem. Bo tak jak będę całe życie taki dzień dobry, taki sztywny, to potem jak najdzie ten kres, że już nic nie będę mógł zrobić, to będzie całe życie uciekło mi przez palce. A ja jak byłem sztywny jak jesionowa deska, tak sztywny kojfna. Więc dlatego ja zachowuję się jak się zachowuję. Jest mi z tym dobrze, kaczor tak samo, wiecznie pierdzielnięci, zawsze uśmiechnięci i jestem po prostu z tym dobrze. Ja jakoś na to nie narzekam. Stara, narzekasz na to, że stary jest czasami walnięty w łeb tacakiem?
Jak przynosisz kasę, to nie.
O, widzicie? Kasa jest, stara wybacza grzechy, dziewczynki, Roxa i te sprawy, baja bongo. Dobra, bierzemy się zaraz, kochani, za następne odcinki się same nie nagrają, rachunki się same nie opłacą, jak to mawiał jeden pewien filozof grecki.
Proboszcz okradł wiernych, zadłużył parafię na, na pół miliona. Machony?
Ups, to nie ja.
<clears throat> Nie powiem kim są, więc.
O, dzień dobry.
Z Bogiem!
Dobry.
<laughs> Dobra, to ty już jedź pod kościół.
Tak?
Jedź pod kościół się.
Dobry.
<laughs> Na tacą.
To brum, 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 brum.
Buty nie takie, na bosaka. No dobra.
Mokasyny by się jakieś przydały, nie?
Ja pierdolę, jak to wygląda. Kurwa, przez miesiąc będzie taki jechał.
Otwórz okno.
Tylko taki gruby jakby był.
No. Wicher mu wieje.
Proszę księdza, w tamtą stronę kościoła.
W prawo?
Tak.
Tak?
Jak zapierdziela tym rowerem. Taki szczęśliwy. Właśnie skończyliśmy nagrywać sceny. Prawdziwy film akcji będzie. To jest nasz księ księżulo.
Szczęść Boże.
Zobaczcie, jaki, jaki błysk od niego idzie, aż oślepia. Tu są nasze dymki, papa. Tutaj kolejny dymek, do tego jeszcze...
Papa mobile.
Ty, tutaj aż prychy zafarbowało. Do tego jeszcze dołożymy troszeczkę tych dymów.
Mm.
Dołożymy troszeczkę tych dymów. Ludzie tutaj jechali ee, tak, do naszego księdza Behemota. Jedziemy. Jedziemy teraz do domu. Wieczorem może tu przyjedziemy. To jest dobre miejsce, żeby podpalać jeszcze na rowerze.
No.
No.
Dobra, i dronem, i ten, i nawet ten dron, co mamy te projekty, żeby coś upuścić, coś tu, to dobre miejsce jest.
No.
Mm.
Tu przyjedziemy. No ty akurat jesteś na dobrej kondycji, to.
Niedaleko domu. Mm. Nie no, poradzę sobie.
No.